Cześć bardzo serdecznie, z tej strony Piotr, to jest drugi odcinek, drugi konkurs Pucharu Świata w DSJ3, przepraszam, prowadzi w drugi Antek, trzeci Kraft, no i na 10. miejscu Kamil Stoch. Odcinek drugi konkurs w Japonii 248. A zaczyna Władimir Zografski, który był ostatni w pierwszym konkursie. 4 metry na sekundę w plecy, niestety. No i chyba 200 metrów nie było. 173,5 metra. Teraz Roman Koudelka, który był na pierwszym konkursie w Bułgarii, no i niestety jest gorzej niż Władimir Zografski, 167,5 metra. Kamil Stoch teraz. 10. miejsce w pierwszym konkursie. Mam nadzieję, że teraz będzie daleko. Dawaj, Kamil. Będziesz pierwszy, tak jest, jest pierwsze miejsce dla Kamila. 178,5 metra. Niestety dzisiaj będą słabe skoki. Aż 4 metry na sekundę w plecy. No i niestety w plecy. Teraz Robert Johansson. Skoczy Norweg. No jest które miejsce 170 metrów. Trzecia pozycja. Karl Geiger. Numer 5. A i spóźnił wyjście z progu chyba. Ale opłaciło się to na odległości. 192 metry, najdłuższy skok, pierwszy skok powyżej 190 metrów. Alex Insam. Reprezentant Włoch. Ajaj, chyba to jest najgorszy skok. 185 metrów, trzecia pozycja. Ryoyu Kobayashi, szósty w pierwszym konkursie. Numer 7, Ryoyu Kobayashi. Ryoyu Kobayashi nie będzie pierwszy, ale chyba będzie drugi. 191 metrów. Timi Zajc. Reprezentant Słowenii. Piąte miejsce w Bułgarii. Ajajajajaj. Odległość 181,5 metra, trzecia pozycja. Kilian Peier, reprezentant Szwajcarii. Czwarte miejsce w pierwszym konkursie w Bułgarii. Teraz jaki to będzie skok? Chyba 200 było nawet. 206,5 metra, pierwszy skok powyżej 200 metrów. Peier przed Geigerem i przed Kobayashim. A teraz Stefan Kraft, trzecie miejsce w pierwszym konkursie Bułgarii, ale teraz słabo. Słaby skok. Siódme miejsce. Antti Aalto. Drugi w Bułgarii.
Przy podium, no i teraz najkrótszy skok w tej pierwszej serii, 159 metrów, ostatnie miejsce. Jewgeni Klimow, lider Pucharu Świata, wygrał w wielkim stylu w Bułgarii, no ale teraz jest słabo jeszcze z upadkiem, chyba wziął ostatnie miejsce, tak jest miejsce. Więc po pierwszej serii prowadzi Kirian Peier przed Karlem Geigerem, na trzecim miejscu Kobayashi, potem Zajc Stoch, no i na ostatnim miejscu Evgeni Klimow. Właśnie zaczyna lider Pucharu Świata Evgeni Klimow. 161,5 metra w pierwszej serii, ale z upadkiem. No i chyba Evgeni Klimow straci tą koszulkę lidera, bo to jest tylko 153 metry. Dobra, poniżej 200 punktów. Teraz Antti Aalto. No i to jest zdecydowanie zdecydowane prowadzenie. 258, 195,5 metra. Roman Koudelka, reprezentant Czech, 10 po pierwszej serii, 167,5 metra w pierwszej serii. Ale nie będzie prowadził, jeszcze kolejny upadek. 155 metrów, druga pozycja. Robert Johansson. Dziewiąte miejsce. Pierwszej serii nie będzie prowadzić. Ależ tutaj 161,5 metra, drugie miejsce. Władimir Zografski. 173,5 metra w pierwszej serii będzie prowadzić. Chyba jest prowadzenie czy nie? Jest to. 254 punkty, 172,5. O 3,2 wyprzedza Antti Altiego. Teraz Antiego, tak. Stefan Kraft. 167 metrów w pierwszej serii. Ale to nie będzie prowadzenie. To będzie chyba drugie albo trzecie miejsce. Trzecie jednak. Nie zostało teraz ich sześciu. Alex Insam. W pierwszej serii szóste miejsce, 175 metrów w pierwszej serii. A teraz może być dalej. O, czyżby najdłuższy skok? To chyba 210 było. 209,5, no prawie. Ależ tutaj przewaga 35 punktu przewagi nad Władimir Zografskim. Teraz Kamil Stoch. Szansa na pierwsze podium w tym sezonie. Ajajaj, chyba spóźnił. A jeszcze upadek, no niestety ten skok jest szóste miejsce. Trzeci od końca Kamil, no i nie poprawi tego. Timi Zajc, 181,5 metra w pierwszej serii.
Ale fatalne dzisiaj warunki, jeszcze kolejny upadek. 158 metrów, siódma pozycja za Stochem. Ryoyu Kobayashi. Trzeci po pierwszej serii 191 metrów. Bardzo daleki skok do pierwszej serii, no i chyba on to podium utrzyma. Daleko i można nawet być wygrana, 209 metrów. Pierwszą to było 300 punktów. Karl Geiger. Drugi po pierwszej serii 192 metry. No i czyżby nie bez podium. Tak więc kto z podium? Alex Insam. Pierwsze podium w tym sezonie. No i Kilian Peier. 206,5 metra w pierwszej serii. Albo Peier, albo Zografski na podium. Albo nawet i wygrana Kiliana Peiera. Kilian Peier wygrywa drugi konkurs w sezonie 208,5 metra, oba skoki powyżej 200 metrów. Kilian Peier wygrywa drugi Kobayashi, trzeci Alex Insam, potem Zografski, Alto, Kraft, Geiger, Johansson w dziewiątym miejscu, Stoch, 10, 12, Roman Kołodenka, no i 12 Evgeny Klimow. Więc pa. A jeszcze wygląda jak tak wygląda klasyfikacja. Peier prowadzi, drugi Alto, trzeci Klimow, Stoch na 11 miejscu.